W procesach, które zachodziły w reaktorach jądrowych, powinno powstawać wiele neutrin. Jako źródła protonów postanowiono użyć zwykłej wody. Reaktor generuje silny strumień neutrin. Obok niego ustawiono płaskie zbiorniki zawierające kilkaset litrów wody z dodatkiem chlorku kadmu, poprzedzielane pojemnikami z substancją scyntylacyjną, czyli emitującą światło, pod wpływem promieniowania jonizującego. Całość oddzielono grubymi pancerzami. Neutrino miało uderzyć w proton, jądro wodoru, z którego oczywiście składa się woda. To zamieniało się w neutron i emitowało pozyton, antycząstkę elektronu. W tym przypadku pozyton rozpada się na dwa fotony gamma. Dzięki umieszczeniu pojemników z substancją scyntylacyjną były widziane jako przeciwległe błyski. Sam neutron w wyniku kolizji zyskiwał energię kinetyczną i leciał przez wodę. Jak wspomniałem, dodano do niej chlorek kadmu. Kadm bardzo dobrze pochłania neutrony, tak więc atom kadmu przechwytywał taki swobodny neutron, emitując kolejny kwant gamma. Obliczono, w jakim czasie powinny pojawiać się kolejne rozbłyski, a obserwacje zgadzały się z oczekiwaniami.